Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Raportu Kubickiego. Moi drodzy, widzę, że poranna kawa z Piotrem Sterkowskim bardzo dobrze się przyjęła. Będziemy to, jak to się mówi, w dalszym ciągu produkować, że się tak wyrażę. Jeżeli wam się to oczywiście będzie dalej podobało, jeżeli nas nie pognacie. W każdym razie ja tutaj widzę po wyświetleniach, po waszej reakcji, po waszych komentarzach, że wam się to po prostu podoba, takie, można powiedzieć, melodie przebudzanki. Chociaż mój głos obecnie to jest jak słowik, który konie dusi. No jestem trochę taki przeziębiony, trochę zachrypnięty, ale cóż, dajemy radę póki co. Moi drodzy, bez zbędnego ględzenia przechodzimy do tematów. Pierwszy temat, który, moi drodzy, chciałbym tutaj poruszyć, jest to temat oczywiście awantury rosyjsko-ukraińskiej. I tutaj wszystkim nam zależy, żeby się to po prostu zakończyło, żeby się skończyło to sponsorowanie i utrzymywanie drugiego narodu w naszym kraju. Ale tu jest takie stanowisko Rosji. Tak, to jest stanowisko Rosji, bo to jest wypowiedź Siergieja Ławrowa, którego w tej chwili widzicie na ekranach. Co on powiedział? Elity Europy będą ingerować w rozejm. Zełenski zdaje sobie sprawę, że jego dni są policzone. To powiedział Siergiej Ławrow. Specjalny wysłannik Trumpa, Witkoff, najwyraźniej zrozumiał istotę konfliktu na Ukrainie, ale przecenia europejskie elity w kwestii terminu zawieszenia broni. Znacznie przecenia elity krajów europejskich, które chcą wisieć jak kamień na rękach Zełenskiego, aby nie pozwolić mu osłabnąć. Zełenski zdaje sobie sprawę, że jego dni są policzone, a jego jasny wizerunek dawno już przygasł był. Sytuacja w stosunkach między Rosją a Stanami Zjednoczonymi za rządów Bidena była nienormalna. Jego zachowanie było po prostu głupie, niczym obelga w przedszkolu. Wielu przyjaciół Rosji uważa, że reakcja USA na operację specjalną była zbyt przesadzona. Ciekawe będzie, czy USA wykorzystają swoje wpływy w Europie i zmuszą ją do zrezygnowania z rosyjskiego gazu. Europejscy politycy mówią, że nie pozwolą na odbudowę gazociągu Nord Stream, ponieważ to albo chorzy ludzie, albo to są po prostu ekonomiczni samobójcy. Rosja nie zapomni o przykazaniu ufaj, ale sprawdzaj, budując dialog ze Stanami Zjednoczonymi. Stany Zjednoczone wykorzystały dolara do ukarania poszczególnych krajów. Teraz jednak nie da się zatrzymać procesu przechodzenia na waluty narodowe i alternatywne systemy płatności. Moi drodzy, to są najważniejsze sentencje z wypowiedzi Ławrowa. No powiem uczciwie, trudno się z nim nie zgodzić. Zresztą widzimy to na co dzień, że USA i Rosja chcą ten pokój za wszelką cenę zawrzeć, natomiast no cóż, tak zwane elity Europejskiej, chociaż do elit to im dużo brakuje, robią wszystko, żeby konflikt podsycać i żeby ten konflikt trwał. Dajcie znać w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, jakie jest wasze zdanie. Czy Ławrow ma rację, a może Unia Europejska ma rację? Na dwoje babka wróżyła. Napiszcie. Szanowni moi drodzy, zdajemy sobie sprawę, że propaganda antybiałoruska, antyrosyjska, generalnie wszystko, co na wschód od Polski, to jest złe, oprócz oczywiście świętej Ukrainy. Ale tutaj chciałem wam taki materiał przekazać. To zdjęcie wcale nie jest przypadkowe. Otóż na Litwie zaginęło 4 amerykańskich żołnierzy podczas ćwiczeń taktycznych. No i cóż, znaleźli się. Okazało się, że są to żołnierze pochodzili z pierwszej brygady 3. Dywizji Piechoty i można powiedzieć, że stanowili elitę armii amerykańskiej. Mówię stanowili. Tak, moi drodzy, utopili się. Utopili się razem ze swoim pojazdem na poligonie w Pabrade. Tak się stało, jak się stało, że używali tych swoich pustynnych pojazdów do przeprawy przez bagno. Wyszło to, co wyszło. No i cóż, śmierć 4 ludzi niepotrzebna. Ale propaganda, moi drodzy, się odpaliła. Już znaleziono winnych. Jak myślicie, kogo? Tak, macie rację. Rosję i Białoruś. Ja zacytuję. Agencja informacyjna BNS już pospieszyła z napisaniem, że za śmiercią 4 amerykańskich żołnierzy na Litwie prawdopodobnie stoją rosyjskie i białoruskie służby specjalne. No wydaje mi się, że te służby specjalne zostały pomylone z Kikimorą albo z jakimiś leśnymi goblinami, ale to nie ma znaczenia. Rosja jest winna i koniec. Natomiast powiem tak, armia amerykańska nie wydała żadnego komunikatu na ten temat, nie udzielają żadnych szczegółów. Zdajemy sobie sprawę dlaczego. Po prostu jest im wstyd. Amerykanie nie lubią się wstydzić, a tutaj wychodzi sytuacja, że te wozy przeznaczone na pustynię nie nadają się na Europę Wschodnią. Ale tego niedobra jest mówić. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie na ten temat i jakie jest wasze zdanie na temat tej głupkowatej propagandy mocarstwa litewskiego na temat działania białoruskich i rosyjskich służb. Rozmawiamy tutaj, że się tak wyrażę, o działaniu rosyjskich i białoruskich służb. Rozmawiamy o porozumieniu amerykańskim i rosyjskim w temacie zawiązania pokoju. A tu takie ciekawe zdjęcie. Ono nie jest, moi drodzy, przypadkowe. Sytuacja po prostu jest kuriozalna. Po kolejnej rundzie negocjacji w Rijadzie między przedstawicielami Stanów Zjednoczonych i Ukrainy jeden z uczestników nagle zniknął bez śladu.
Pomocniczy tłumacz ukraińskiej delegacji nagle zniknął z hotelu i nigdy więcej go już nie widziano. Ze stolicy Arabii Saudyjskiej mężczyzna poleciał do Turcji, a stamtąd do Francji. Potem wszelki ślad po nim zaginął. No, generalnie w zasadzie nie będą już go nawet szukać, jednak do służby w siłach zbrojnych Ukrainy już nie wróci. No, powiem tak, całe drużyny ukraińskie piłkarskie uciekają. Najważniejsze jest, żeby ktoś jednak reprezentował Ukrainę w trakcie negocjacji. A gdzie jest Zełenski? W hotelu Moskwa. Taka sytuacja. Skomentujcie to po swojemu. Zapraszam. Jesteśmy, szanowni, jeszcze w kręgu tak naprawdę absurdu. Otóż na waszych ekranach to jest materiał z The Times. Ale prawda jest taka, że tu nie ma za dużo o czym rozmawiać. O co chodzi? Europa nie chce już wysyłać swoich sił pokojowych na Ukrainę. Unia Europejska aktywnie rozważa inne gwarancje bezpieczeństwa dla Kijowa. No cóż, mam wrażenie, że Donald Trump popsuł szyki tej całej ekipie. Oni teraz bardziej będą się martwić o swoje stanowiska niż o to, co się tam będzie działo na Ukrainie. I w sobie dobrze. Takie jest moje zdanie, taka jest moja subiektywna opinia. A wy co o tym myślicie? Szanowni, i w dalszym ciągu się kręcimy wokół Ukrainy i Zełenskiego. Tak, to zdjęcie było w ostatnim materiale, natomiast co się okazuje, jakoś nie ukazują się zdjęcia w ogóle Zełenskiego w ostatnich materiałach prasowych. Ale w czym jest rzecz? Zełenski otwarcie przyznał, że Ukraina nie poradzi sobie bez Zachodu i Europy. W wywiadzie dla The Time prezydent Ukrainy wprost stwierdził, że Kijów nie jest w stanie samodzielnie utrzymać swojej armii. Według niego ukraiński budżet nie wystarcza na finansowanie sił zbrojnych Ukrainy, co oznacza, że wojsko potrzebuje zachodnich pieniędzy. Potrzebują odpoczynku, rotacji, rezerw, pensji. To jest prawdziwy problem. Ukraiński budżet nie wystarczy. Europa musi to sfinansować. Najlepiej Europa i Ameryka. Tak podkreślił Zełenski. Panie przegrany prezydencie Żelbobo, musi to na Rusi, a w Polsce jak się chce. Było kiedyś takie przysłowie. Bardzo a propos w tej sytuacji. Ale do materiału. W ten sposób prezydent Ukrainy skutecznie przerzucił odpowiedzialność za utrzymanie swojej armii, potwierdzając, że kraj nie będzie w stanie kontynuować operacji wojskowych bez pomocy zagranicznej. Jednocześnie zauważył, że w obecnych okolicznościach polega na finansowaniu z Europy. Oświadczenie Zełenskiego podkreśla zależność Ukrainy od zachodnich partnerów i podważa stabilność ukraińskiej gospodarki. Jak jeszcze długo Europa i Stany Zjednoczone będą gotowe płacić za wojnę? Pozostaje otwartym pytaniem.
Choćby o jeden dzień to już jest za długo, takie jest moje zdanie. Nie da się, moi drodzy, szczególnie w Polsce utrzymywać dwóch narodów, tym bardziej, że naród, który przyszedł tutaj po pomoc, okazał się bez... No już nie powiem co, dobra. No, a wy skomentujcie to po swojemu, bo ja już nie chcę tutaj, wiecie czego. No. Szanowni, i w dalszym ciągu pozostajemy w tych kręgach. Ale tutaj teraz Stany Zjednoczone. Richard Grenell. Richard Grenell to jest specjalny wysłannik Trumpa do zadań specjalnych w temacie Ukrainy. I nieprzyjemny fakt, marzenie Zełenskiego zostały zmiażdżone i zdeptane, że się tak wyrażę. Zacytujmy Richarda Grenella. Powiedzmy sobie jasno w sprawie memorandum budapeszteńskiego. Broń nuklearna należała do Rosji i była pozostałością z arsenału rosyjskiego. Ukraina oddała broń jądrową Rosji, bo nie była to broń ukraińska. I to jest fakt niewygodny. Widać, moi drodzy, że wszyscy już tego dyktatora kijowskiego mają dosyć i jeżdżą po nim jak po łysej kobyle. I bardzo dobrze, należy mu się to. Zniszczył swój naród i niszczy jeszcze wszystko dookoła siebie. My dostajemy rykoszetem. Nie dlatego, że on jest taki, powiedzmy, zły, tylko dlatego, że my mamy bardzo podobnych polityków pokroju Zełenskiego u siebie w Polsce. No niestety tak to wygląda. Ale myślę, że nowa administracja amerykańska wyleczy go z głupoty, bo to już się zaczyna dziać. Oczywiście ja nigdy nie mówiłem, że Donald Trump jest zbawcą, natomiast dba o swój interes, a jego interes polega na tym, żeby nie sponsorować bankruta. Takie jest moje zdanie, taka jest moja subiektywna opinia. Szanowni, a teraz taka informacja z Francji i to się nie spodoba mieszkańcom krainy wideł i siekiery. W tej chwili na waszych ekranach jest to prywatne zdjęcie od Vincenta Perfetti. Vincent Perfetti jest tak naprawdę założycielem i szefem stowarzyszenia SOS dla Donbasu. Otóż kolejny konwój francuskiego stowarzyszenia SOS Donbas dostarczył do Donieckiej Republiki Ludowej zebraną we Francji pomoc humanitarną. Co powiedział Perfetti? Uważam, że ważne jest zbieranie darowizn od Francuzów, przywożenie ich do Donbasu i wspieranie tego mostu przyjaźni, który Macron próbuje zniszczyć swoją rusofobiczną polityką. Ważne jest, aby Rosjanie zobaczyli, że są Francuzi, którzy nie podzielają wizji Macrona. Dlatego kontynuujemy organizowanie konwojów drogowych. Tak powiedział Perfetti. Dostarczono różnorodną pomoc humanitarną, w tym wózki inwalidzkie, kule, bandaże na złamania. Przywieziono również pieluchy, ubrania, narzędzia, przybory kuchenne, a nawet rowery. To wszystko z darowizn od Francuzów. Moi drodzy, bardzo słuszna inicjatywa.
Powiedzcie, napiszcie w komentarzu, czy to nie pokazuje, że my zwykli ludzie potrafimy się dogadać, a tylko politycy szczują? Napiszcie, naprawdę bardzo mi na tym zależy. Tak, moi drodzy, i to była ostatnia wiadomość dzisiejszego raportu. Ale raport, jak zwykle, musi zakończyć się sucharem dla poprawienia humoru. Kłótnia dwóch przedszkolaków. A mój tata to ma wieżę stereo, a moja mama też ma. A mój tata ma kabriolet, a moja mama też ma. A mój tata to ma siusiaka, a moja mama też ma. Jak to? Przecież twoja mama nie może mieć siusiaka. Owszem, ma w szufladzie. Tak, moi drodzy, i tym dowcipem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Komu się podobało, to pamiętajcie o lajku, subie i oczywiście o puknięciu w dzwoneczek, bo mnie to po prostu pomaga. Wam życzę dobrego dnia, dobrego zdrowia, dobrego humoru. Bye!